To jest poradnik dla bardzo zaawansowanych graczy Minecrafta, więc jeśli nie jesteś jednym z nich i nie zrozumiesz tego za pierwszym razem, to spokojnie. Będziesz miał jeszcze czas, żeby to zrozumieć. Zatem najpierw jeden z najbardziej skomplikowanych kroków, czyli musicie kliknąć w ten zielony przycisk swoim lewym przyciskiem myszy, o tak. Potem pojawi wam się taki bardzo skomplikowany ekran główny, ale spokojnie, wystarczy, że klikniecie ten guzik, czyli tryb jednoosobowy. A teraz jeden chyba z najbardziej skomplikowanych kroków, czyli musicie kliknąć tutaj stwórz nowy świat. I teraz znowu, też bardzo skomplikowane, musicie tutaj znowu kliknąć stwórz nowy świat. I w końcu możesz cieszyć się swoim własnym światem w Minecraft. Zapisz ten poradnik na później i udostępnij znajomemu, któremu myślisz, że to się przyda.